Cześć kochani, witam w kolejnym odcinku moich zmagań ze złomem. Dzisiaj do rozbiórki trafiłem mosiądz. Tego ziomka już widzieliście wcześniej. Powinno wydać z niego ze 2 kg mosiądzu. Rozbierzemy sobie wkładki, zaworki. Wydobędziemy z tego mosiądz. Chciałbym też podziękować wszystkim za subskrypcję. Zbliżam się do 100. Jak dla mnie to bardzo fajny wynik. Cieszę się bardzo. Jeszcze raz dziękuję. Biorę się za działanie.
Mała chwilka i surowiec gotowy. Mosiądz czysty. Jest zaje do mojaki. Nie róbcie tego jak ja. Pamiętajcie o osłonie nowosza. Róbcie to w imadle. Mojego dziadziusia się niestety nie mieści, więc musiałem sobie nogą pomóc. Ale nie róbcie tego. Trochę niebezpieczne. Mosiądz do wiaderka. Czyściutki, ładniutki. Przybywa. Białe do białego. Tego sobie zważę od razu razem z wami, bo jestem sam ciekaw. Stawiałem na około 2 kg. Zobaczymy. Waga 0. Piękny. Takich chciałoby się więcej. Prawie 2,5 kg, 2,40. Ładny wynik z rana, co? Jeśli coś się dalej wydarzy, to się wydarzy. Oglądajcie. Z pewnością pojadę uzupełnić zapasy, bo kończy się surowiec do rozbierania. Wiele tego nie zostało. Też nie wiadomo, czy uda się coś przywieźć. Ale jak to mówią, nie pojedziesz, nie zobaczysz. Tu już się troszkę gromadzi. Fajnie to wygląda. Cieszę się bardzo. Złomu też przybywa. Wiadereczko z materiałem do rozbiórki. Większość pójdzie w ogień, bo ciężko to wydobyć. Działam, działam.
Chciało coś się podłubać, <clears throat> ale niestety zaskoczyła nas znowu zima. Ja normalnie to siedzę w blaszaku albo tu w namiocie, to trochę zimno ciągnie. Pojechałem sobie na złomowisko. Oczywiście jeszcze w moje tajne źródełko. Chodźcie ze mną, pokażę wam, co znalazłem. Ja jestem mega zadowolony. Bardzo się cieszę. Może najpierw fanty ze źródełka. Tradycyjnie mosiądzu, troszkę miedzi do rozdłubania. Jak pogoda pozwoli, to jutro będzie co robić, bo dzisiaj sobie odpuszczam na 100%. Ale z tego jestem mega bardzo zadowolony. Ze złomowiska. Dla niektórych to pewnie zwykły złom, a dla mnie coś, co lubię bardzo robić. Stare narzędzia. Młotki, sikiera, klucze. Jeszcze starego typu. Emalia. Też się lubię zabierać. O, tu kawał mamy klucza Francuza, nastawny do uruchomienia, ale będzie działał na pewno. Dłuta. Tu fajne klucze, wielofunkcyjne. Wszystko to była jedna wielka bryła lodu do oczyszczenia. Jak najbardziej. Część może wróci na złom, jak będzie któryś się nie nadawał do użytku, ale myślę, że wszystkie będą działać. Z tego ja się najbardziej cieszę zawsze. Także moi mili, będę kończył. Jeśli się podobało, łapka w górę, subskrypcja mile widziane. Trzymajcie się i do następnego.